Witam, tutaj Drops. W kolejnym odcinku zagrajmy w Super Meat Boy. Chapter czwarty, Hell, Piekło. Fight Karate. U, ale dostaliśmy kopniaka. Aha, i wpadliśmy do piekła. Aha. No dobra. Yy, aha, o kurde. Tego się nie spodziewałem. A gdzie mi się śpieszy? Kurde, jaka masakra. No, dobra, jakoś się udało. Oj. Gdzie mi to ucieka? Aha, tam muszę po prostu zeskoczyć tak jakby. I teraz tu poczekać na to. I hop. Yy, tam jest tak. Dobra, tu się udało. Dalej. O, już jesteśmy. Super. I jesteśmy. Ups, tu się lawa zalewa. I gdzieś się dawno zgubiłem. Was pewnie może zmiażdżyć, no nie? Aha, nie. A, tu mam jakieś takie kuleczki. Muszę na to uważać. Szybciej, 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 szybciej. A, za wcześnie sobie chciałem skoczyć. Okej, tu już mamy. No szybko, gdzie ta kulka? Dobrze. Teraz tędy, tylko muszę... Dobra, niech to tam przyleci. I... Okej. Oj, tu będzie ciężko. To już jest w końcu piekło. Głupia kuleczka. Aj. O. Dobra, to nawet nie było takie trudne. O, hmm. Okej. Taka dość duża mapka, bo takie wszystko jest małe.
A, my to chyba musimy pod tym przeskoczyć. Nie jestem pewny. No chyba musimy pod tym przeskoczyć. A, mogłem trochę dalej skakać. Ojejku, ześlizgnął się. Kawał śliskiego mięsa. A, no bo to jak jeszcze spadnie na mnie, to mnie to... A, to mnie to jeszcze zabija. No nie, no nie mogę tego wyczuć tam. Dobra, spokojnie. No i nie, no nie mogę wyczuć, kiedy to już spada, czy to jeszcze nie spada, czy... No i co mnie tam zabiło? Bo nie ogarniam. Oj, zaczyna się masakra. No i, no i widzicie, znowu mnie coś zabiło tam. Muszę wcześniej na wyskakiwać, bo tak jakby ta lawa już mnie tam zabijała. No i kurde, chycił się tego, co tam wylatywało do góry, no i mnie zabiło. Okej, jestem. Teraz muszę tędy? Tędy przejdę? O. Nie, to było już naprawdę chamskie. Tam się w ogóle da przejść? Aha, pewnie... Czy nie, dobra, już ogarniam. Już ogarniam, bo to trzeba tak, tak jakby ją przeskoczyć, tak jak ja to zrobiłem i potem iść do góry, bo inaczej się nie da. A, za słabo było to. I wleciałem w kolce. Nie, no już prawie byłem, to nie wiem, co się stało. No i kurde, to mi tam za, za daleko skakuje i wpadam w te... Nie muszę się tak jakby od tego odbić. I teraz. No, pięknie. Masakra. Kurde, no normalnie nie wiem już co zrobić. Kurde, posuń się. No nie, no byłem tam za blisko niby?
Dobra, doszłem. O, już się boję bossa. A tu spadają takie kuleczki. Kurde, jak ja to mam ominąć teraz? O, hop. Aj. Ja tam muszę trochę przetrzymać. Tutaj sobie skoczę spokojnie, o, w ten sposób, zanim tu jeszcze w ogóle się pojawią te kuleczki. Nie, tam nie wiem, jak mam to zrobić. W którym momencie tam mogę wyskoczyć, tak jakby. Kurde. No chyba nie. Bo muszę tam zdążyć tak, żeby tam podskoczyć. Tylko nie za bardzo mam jak tam zdążyć. Nie, jeszcze trochę bym tam podbiegł, ale już po prostu... To jest bardzo denerwująca gra. Pięknie. Tu w dół. Nie, no tam akurat musiała podskoczyć. Akurat tam, gdzie ja stałem, musiała podskoczyć. O, ja już się boję piątego chapteru. Co tam dopiero będzie. Bo już mnie denerwuje to, co jest tutaj. <laughs> Nie, no czemu tak się dzieje? No i kurde, no nie, nie mogę tego wyczuć. Jakieś kuleczki, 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 kuleczki. No tak na pewno nie zdążę. Tutaj sobie przeskakuję, tutaj. No i kurde, nie wiem jakim cudem ja to przedtem jakoś omijałem, tak że dopiero mnie tam zabijało. Teraz nawet tutaj nie mogę przejść. No bo nie wiem co. Bo nie wiem, robię za szybko, robię za wolno, czy nie wiem co. No, teraz przynajmniej mnie tam zabiło. To tak trzeba zrobić. Tu przeskoczę to, czekam. Teraz i teraz. No nie, bo tam mnie też odpycha źle, no i też jest źle, jest źle, jest źle, jest źle. O, no proszę, tak to można było zrobić. Okej. Ha, jest! No, nareszcie. A tu mamy coś... Mhm. No właśnie, w ten sposób to trzeba. I teraz muszę... Aha, już ogarniam.
I teraz muszę zrobić tak. A, czyli teraz będzie taka zabawa portalami piekielnymi. A, tu muszę zrobić kluczyk, okej. Teraz do góry. W dół. I w dół. I teraz sobie na to wskoczę. Oj, te kuleczki będzie ciężko ominąć. Dobra, tu do góry, potem od dołu. Znowu tak i znowu tak. No to mi odjechało niestety. Nieco nie zmieściłem się tam. Aż taki Meat Boy jest gruby. Taki kawał mięsa duży. W ogóle był film... A był, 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 był. Był filmik. Był filmik początkujący. Właśnie nie wiedziałem, czy był. A był, bo jak, jak ten nas wrzucał do piekła, to było karate. No i kurde, no i patrzcie jakie badziewie. Za każdym razem nie przeskoczyłem, a tu nagle się nie przeskoczyłem. Szybko, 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 szybko. Pięknie. Bo nie chcę mi tracić czasu na czekanie na to. No, za wcześnie wyskoczyłem, teraz już wiedziałem, że był mój błąd, ale tak przedtem to... No, od góry. O, pięknie, pięknie. Pełna prędkość. No i teraz, no i, no i nie, nie wiem. A, tu od góry, tu od góry, znaczy od dołu, bo do góry. Szybko! A, nie zdążył. Szybciej, szybciej. Do góry, do góry, do góry. Dobra, to już wiem, że nie zdążę. I teraz tak, hop. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. I teraz muszę tu wskoczyć. Pięknie. Aha, tu muszę tak przeskoczyć, okej. No bo tu nie wiadomo, który portal jest połączony z którym. Super. A i teraz w ten sposób, okej. I teraz muszę wskoczyć w ten portal i się pojawię tam. Dobrze. Cudownie. No. Tutaj zabawa portalami, żebyśmy jeszcze ba- O kurde, jakieś lasery mistyczne. Super. I przeskakujemy. Aha, tam muszę potem tak przeskoczyć, okej. A i tam muszę dołem tak jakby. No pewnie mam jeszcze wrócić? No to już w ogóle peł-, pełen ogar. I jest! A tu mamy znowu to oko. Kurde, nie za bardzo mogę to rozwalać, żeby, no wiecie. Bo tu widzę, mam trzy kluczyki. Pierwszy jest tam, potem nie wiem gdzie będzie.
Ej. Okej, i potem znowu. Go. No i jestem. Aha, tu już ogarniam, o co chodzi. Tu się tak chowam, o. A, bo tam, tam muszę jeszcze tę chwilę zaczekać, okej. I teraz tutaj. Tutaj. Aj. Tutaj. I tu znowu ten, ten sam bajer. I teraz nad okiem. O, tam jest Trapzon, nawet nie wiedziałem. U góry był. E, aha, o nie, to jest masakryczne. To wam powiem, że to jest masakryczne, co to, to co mi tu teraz wyskoczy. O właśnie, takie. Taki mistyczny potwór. Bo tu nie dość, że to się jeszcze rozdziela jakoś. Okej. Jestem, tu się schowałem. Aj. Jaki przypał, już prawie byłem normalnie tam, gdzie potrzebowałem. Teraz szybko, zanim tu zdąży. Okej. Jestem. Teraz to będzie mistyczne połączenie wszystkiego, co najgorsze. Ajajaj, nie, tam się jakoś muszę utrzymać. Aha. Hmm, ciężka sprawa. Nie no, bo tak to jest krzy- ogień krzyżowy i nie mam jak tego ominąć. Oj, widzicie? I tamto... Tak jakbym musiał przez chwilę się schować tutaj. No, ale wtedy tamten drugi mnie rozwali. No i nie, nie do końca wiem, jak ja to mam. Aha, w ten sposób, okej, ale tu jest jeszcze ten potwór! A, szybko. Dobra, udało się. O kurde, a, taki bajer, okej. Przez to będzie ciężko przeskoczyć. A nawet nie, nie, nie było tak źle. Wow. To trochę, tego się trochę boję wykonać. Aha, dobra, to może wiem, jak to zrobię. Nad tym sobie tu przez... No, no, przełaź. No Meat Boyu głupi. Skoczę sobie od dołu. O, i wtedy powinienem... Okej. To się odbija w ten sposób. I teraz. O rany, tu znowu będzie to. Mhm, jakoś tam muszę to omijać i to dość skutecznie. Teraz. Aj, no akurat musiał się tam... Nie mógł zawrócić za mną, tylko się rozbił. I teraz.
Aj, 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 no bo też muszę zdążyć potem wrócić na tą kładkę, bo bez niej nie przejdę dalej. Ojejku, jejku. Ale co to za monstrum? Jak widzimy, teraz odcinki będą o wiele dłuższe, przez to, że te chaptery są takie długie. Aha, tu miałem odskoczyć. Myślałem, że jak będę jakoś tak, no to mnie nie złapie. Ale myliłem się. Aj, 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 aj. A, chciałem się odbić w lewo, ale... Okej. Teraz tutaj. Spoko, teraz tutaj. I teraz z powrotem. Teraz tu. Jeszcze mnie będzie atakował? Okej, jestem, jestem, jestem. I teraz tutaj. I ponownie ten sam trik. No, udało się. Co my... O kurde. Aha, już wiem, co to, to jest masakryczny poziom. To wam mówię od razu. Nie tak, tu niech mnie zaatakuje. O, teraz. I skaczemy. Tutaj i skaczemy. Tutaj i skaczemy. Tutaj, aha, kurde. I zepsułem sekwencję. I skaczemy tutaj, i skaczemy tutaj, i skaczemy tutaj, i zepsułem. Bo dopiero jak odbiję, to ja muszę skoczyć. Znaczy nie, dopiero jak wyjdzie, to ja muszę przebiec. O, i potem skoczyć. Okej. O, nie podskoczył mi, debil. A szybciej, szybciej, szybciej. No nie, no musiał tam biec jeszcze. A trochę źle, trochę. O dobra, nawet nie najgorzej. Oj. Nie, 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 nie. A. Źle. Muszę poczekać, aż ruszy on pierwszy. Dopiero potem uciekać. No nie, no nie. Na końcu jest najgorzej, bo nie mam jak po prostu tam się schować. Że tak ujmę to. Nie, już nie miałem jak odskoczyć. Za nisko wyskoczył, no. <laughs> Nie, ta gra jest po prostu taka hardkorowa. Ja już sam nawet nie wiem, co robię. Mam ten mój świetny plan omijania tego, ale i tak czasem zapominam i robię jakoś nie wiem co. I teraz. A, jest, udało się. A teraz muszę tak to omijać, potem przeskoczyć do Trapzuna. No, super.
O, gdzie ja to jestem? Teraz! Aha, okej, tam muszę zebrać... Aha, przejść przez portal, spoko. Teraz obniżam się. Teraz do góry, szybko, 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 zanim to się zaleje. Mhm. Nie, no nie, no to było już tak idealnie wypracowane wszystko. I nagle takie coś? Jaka masakra. Dobra, to muszę poczekać na tą lawę. Tak mi wszystko świetnie poszło, a tu nagle takie jakieś badziewie czarne mnie zabiło. Dobra, tu się muszę... A nie, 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 nie. Dobrze. I teraz do kluczyka. Skok. I teraz tak. No. I boss! To będzie już masakra. O, co to spadło? Uuu, jakieś piekielne mięska. O. Aha, teraz chyba Meat Boy sobie uświadamia, że, że za każdym razem jak my giniemy, znaczy ja i on, no to wtedy właśnie te, te takie trupy Meat Boyów tu wpadają do piekła. Dobra, i teraz mamy piekielnego bossa, moment, bo tu, tutaj po prostu... Aha, już ogarniam, ogarniam. Tutaj po prostu chodzi o to, że to jest taki zlepek tych wszystkich naszych, powiedzmy, no za wcześnie. Zlepek tych naszych martwych ciał. I po prostu on tu ma jakąś sekwencję, cały czas jest taka sama i my musimy jej po prostu się nauczyć. Aha, dobra. No i to po prostu trzeba umieć na pamięć. Jak ktoś nie ma dobrej pamięci, to będzie miał naprawdę ciężko ogarnąć, co ma po czym robić. Tak jak na przykład teraz zawsze uderza tam, potem tutaj. No. Teraz chyba uderzy głową. Właśnie, bo żeby go zabić, to musi on trzy razy tak głową uderzyć. To trochę musimy się z nim tu namęczyć. A tu jeszcze spadają jakieś inne ciała Meat Boyów. Yy, teraz tak, tak, tak. Teraz ja muszę uciec tu, dobrze. Teraz, aha. Okej, one, one się udało. Dobra, druga główka. Kurde, nawet robię to nawet nie tak instynktownie. Aj. Aj. Kurde, nawet bez ogarnięcia to. Jakoś to robię.
To było naprawdę dziwne. Jak pierwszy raz to przechodziłem, to po prostu robiłem to na pamięć, co on robi. A teraz, kurde, jakoś tak instynktownie to potrafiłem wszystko zrobić. Za, to chyba za pierwszym razem, czy tam za drugim. Max za trzecim. Więc naprawdę to było coś niesamowitego. Co to ma jakąś rakietę nuklearną, czy coś? O, doktor Fetus. O, dajesz, bijesz go! Jest, dalej, dalej! Ups. Hehehe. Ale nas zrobił. Ups, bomba chyba wywali. O, wiewióreczka. A co to się stało? Hehehe. Aha, teraz wybu- wybuchnęła bomba nuklearna. Rozumiem. I teraz w następnym rozdziale będziemy się przemieszczać właśnie po takich e, Rapture. Nie wiem do końca, co to jest, ale ogólnie będziemy się przemieszczać po takim zniszczonym mieście właśnie tą bombą nuklearną. I to będzie tak jakby przedostatni chapter przed tym takim, przed tym finałowym. No, chapter szósty będzie już tym finałowym, więc do usłyszenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy Super Meat Boy!